Hej moi kochani, <clears throat> o, już mnie chrypa łapie. Witam Was bardzo serdecznie. W niedzielę, już jesteśmy po świętach. Całe szczęście, bo strasznie długie. Czy dobrze, że są, ale <clears throat> dla mnie za długie. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas, Wigilię, że otrzymaliście wspaniałe prezenty. A ja co? Ja chciałam sobie dzisiaj podrapać moje ulubione. Tu mam jakąś nową. Coś jak kółko i krzyżyk. I trzy krzyżóweczki. Moje ulubione. Nie zawsze mi dają to, co trzeba, ale ja je bardzo lubię. I zaczniemy od krzyżówek. <clears throat> Chrypka jak zawsze, bo na dworze zimno. Słońce świeci jak diabli, ale zimno, że ho, ho. Ojej, widać, nie widać. Chyba widać. Zobaczymy. I drapiemy. Część już wydrapałam, żeby tutaj nie siedzieć, nie trzymać Was nie wiadomo ile. Szukamy E. Mamy E. Ale mi się to źle wzięło. I w <clears throat> bonusach to tyle. Tu mamy E. B, B, B. Tu mamy E. E, E, E. E jak Ewka. Tu mamy E. O, jak dużo. Ciekawe, co z tego wyjdzie. Jeszcze tu jest E. Mamy wszystkie wykreślone. Dobra, lecimy dalej. Y, Y, Y. Czy my mamy gdzieś tu mamy? Tu mamy, mamy tu. I, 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 i chyba to wszystko. Dobra, to lecimy dalej. Mamy W. Gdzieś widziałam W. Ale to... Ale to gdzie to jest, to ja nie wiem. A, tu widziałam. Mm, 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 mm. Chyba wszystko. Idziemy dalej. Słoneczko za mną z tyłu tam świeci, ale na dworze jest strasznie zimno. I jutro zapowiadają u mnie śnieg. W co nie wierzę, ale może akurat.
Spadnie. Yy, I. Szukam I. Szukam I, szukam I. I nie mam. <clears throat> A tu? Tu jest właśnie. Zapomniałam. Teraz M, M tu było. Bum, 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 bum. Tylko jedno M, jedno W. O, masakra. Śmiesznie to dają. Ale to nic. Szukamy teraz C. C i C. Do C H już na pewno nie będzie. O, tak jak tutaj. Mhm. C, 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 mucha, C, C. Wstrętna mucha. C, C. I teraz tutaj. I, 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 i pozamiatane. <clears throat> Wszystko, wszystko. To teraz O. Mamy O i mamy O. Czyli T i R już nie będzie. Mamy O. O, już drugi wyraz nam się eliminuje. Hmm. Jeden nam się tu utworzył taki krótki. O, i to O, i to O. I to O. R, a jeszcze tu jest O. Czyli mamy wszystkie O. Mamy tu tylko jeden. A, dwa. I tu drugi. Ciekawe. Teraz N. N. N, N, N. No chyba nic tu nie da. Bo tylko jeden. Czy ja przyślepawa jestem, ale tylko jedno N było. A nie, tu jest jeszcze drugie. Już nakłamałam. No i tyle. D jakby wpadło, by było fajnie. Bo by było raz, dwa wyrazy i trzy. Ale zobaczymy, co nam wpadnie. X, czyli lipa. Napijemy się herbatki Lipton. Nie ma X-a. L nie ma, bo nie było. Mhm. Później R i D wiadomo, że nie. S nie ma. H nie ma, bo tu by było. Czyli, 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 czyli tutaj nie mamy nic. No nic, idziemy dalej. Weźmiemy drugaśną.
Mhm. Coś marnie widać to w tym moim telefonie. Jest. O, teraz jest. Dobra, szukamy L. Szukamy L. Mamy L tutaj. Tutaj też wydrapałam część, znaczy połowę, żeby tu nie zagadywać Was za długo. L. Szukamy. L, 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 L. Już po L, ale szybko, no. K. K to tutaj na pewno nie ma. Albo prawie nie ma. O, jest. Ha. No, nigdy tego K nie widzę tutaj. W angielskim bardzo mało się używa K. Literki K, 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 a i tu jest K. No to D już nie wpadnie. Idziemy dalej. I. I, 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 I. Szukamy I. Mamy jeden wyraz. I, I, I to wszystko. <laughs> Ale dobra. Więcej nie ma I. Tu było jedno i tu było drugie i nam powstał jeden, jedno słowo. Nie, naprawdę nie ma. Nie ma. Ewentualnie później się pokaże. F. F to ja chyba nie, nie widziałam za dużo, ale jedno jest. F, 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 F. F, F, F. Nie ma więcej. Y. Y mamy tutaj. Mamy tutaj w bonusku i jak I się skończyło. Nie ma. Jak nieraz ich jest dużo, to są D. Ła, niemożliwe. D. Mamy dychę. I brawo, brawo. Sprawdzę. Dok. O. Gdzie jest C? C. I K. Super, jest dyszka. Ale świetnie. Cieszę się niezmiernie. Szukamy D. Może jeszcze coś wpadnie, ale D, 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 D. D, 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 D. D, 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 D. Czyli już nam się draping zwrócił. D, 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 D. No ale ja nie... O, tu jest jeszcze. Ale super.
D, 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 D. Oj, Ewka, coś cię... Okulary masz na nosie i nie widzisz. S szukamy, S. Mamy S tutaj. Mamy S tutaj. I co po S? Jeszcze tu mamy S. S, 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 wściekły pies, S i już pozamiatane. Ale numer. Więcej nie ma S. Jeden, dwa i trzy. Ho, ho. I przedostatnia literka to J. J tylko jest jedno. To pamiętam doskonale. I W, W, W. A tu jak na złość mamy tylko A jedno jest F, W. W, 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 W. W, W, W. M. A mamy tylko jeden wyraz tu i drugi tu. I to by było na tyle. Hu, hu, hu. Dobra, ale dyszkę mamy. Gdzie mamy ten? Kontrolne dla pani lub pana, co nam kasę wyda. Mamy tu. Dobra, okej. To mamy jedną wygraną. Zobaczymy jeszcze tą. Co nas tutaj spotka. Co nas tutaj spotka. Już ciemnawo się zaczyna robić. Nic, idziemy od początku. Zobaczymy. Szukamy E. W bonusach nie mamy. Mamy tutaj E. Mamy tutaj E. Ble, ble, ble. Tutaj E. Ble, ble, ble. Tutaj E. E. No to już tutaj ta zdrapka będzie pusta pewnie, bo jak tyle E jest, by było dobrze, ale coś ja nie wierzę za bardzo. E, e, jeszcze tu jest. Proszę, mamy słówko. E, e jeszcze gdzieś jest? Nie ma, lecimy dalej. J. No J, kochanej, literki nie ma. Przynajmniej ja nie widziałam, jak będzie to wyjdzie w praniu. V, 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 V to chyba też nie bardzo. O nie, jest. Znowu chciałam skłamać i mi nie wyszło, no nie. V, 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 V. Jak go zwał, tak go zwał. Ale V, V, V. Dobra, teraz idziemy. I, I, I.
I. V tu nie było. J nie było i E nie było. Co mamy? I. Szukamy, a jeszcze tu jest I. I tu jest I. O, to już Y nie będzie. No i zobaczymy. Szukamy I. Ale I to ja tu za dużo nie widzę. I, I. Mamy drugi wyraz. Trzeci. U, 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 U. Zaraz będziemy sprawdzać, bo ja nieraz się rozpędzę i widzę na zaś. I tu mamy I. Tu wszystkie I wzięłam, wzięłam. Teraz, kochani, mamy M. M, M jak mama. Mamy tu M, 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 M. Ale tu długi wyraz jest. Raz, dwa, trzy, cztery już mamy. To możliwe? Czy ja coś później posprawdzamy zaraz, bo ja mogę coś po... I tu jest piątka? L to jest przecież. L, L. Ale taki fuksik by mi się dzisiaj udał. Jest jeszcze L. Kurczę, nie ma L, tylko to link. L jest, I jest, N jest, K jest. Pięć funtów. Ale szał. R. R. Tu mamy R. Szukamy R. Mamy R. Tu mamy R. Mhm. Gdzie jeszcze mamy E? Ojej, ja coś chyba tu naknociłam. R tutaj mamy. Tu nie mamy, tu nie mamy, tu nie mamy. Już się wystraszyłam, że coś za dużo tych jest. Dobra. H. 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 H, H, H. I to wszystko chyba. Z H, H. O, i tu jest jeszcze R. O, i tu jest H.
O, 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 o. Wszystkie H. H, H. H, H, H. Tu nie ma H, tu nie ma, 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 tu nie ma. I ostatni, moi drodzy, B. B, B, B. B. Mamy następny wyraz. Następny wyraz. O rany. Co tu się narobiło? Tutaj mamy pięć. Dobra, to zostawmy to na boku. A nie było, S nie było. Y nie było. To mamy tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. To jest pięć funtów. I pięć, czyli mamy dziesięć. Następne dziesięć funtów. Wow! Ale numer. Tu mam odkryte. Ja jeszcze później to sprawdzam, ale podejrzewam, że tak jest. Gdzie jest jeszcze to? Hmm. Raz. Gdzie ta wygrana jest? Już nie widzę. A, tu. To tu byśmy mieli dziesięć i tu dziesięć, to by było dwadzieścia. Super, moi drodzy. To weźmiemy jeszcze tego funciaczka. Sprawdzimy. Tu chodzi o co? O, chodzi. Mamy tutaj, możemy sobie pomnożyć, a tu szukamy, tak jak w kółku i w krzyżyku, tylko nie wiem, jakie tu są znaki, bo nie pamiętam. A, mamy końce i, i woreczki. Jak znajdziemy w tym samym pionie, poziomie, to wygrywamy. Ale tu mamy szansę. Nie mamy szansy. Szansa przeszła obok. Tutaj też już nie będzie. Chyba że tu. Jest. Wow, co to dzisiaj się stało? Ile mamy? Mnożyć raz pewnie. A ile mamy funcika? Nie, dwa funty. Wow. O, moi drodzy, dawno tak nie było. Chyba byłam grzeczna na święta. Patrzcie, tu mamy dwa funty razy mnożone, razy mnożone, ale aż się podniciłam. Razy jeden, czyli dwa funty. Tu mamy dziesięć i tu mamy dziesięć, czyli mamy dwadzieścia dwa funty. Ja jestem zadowolona, cieszę się strasznie. Bardzo Was proszę o łapeczki, o słupki, jak ktoś ma ochotę. Serdecznie Was pozdrawiam i do następnego. Pa!